Niedziela, niedziela. Deszczowa niedziela. Tak sobie chodzę i oglądam, co by na przyszły rok zmienić. I tutaj w sumie mi się podoba ta supertunia z wilcem, ale posadziłam sobie sadzonki anabelki, które sama zrobiłam w tym roku i one chyba będą mieć wyjazd, przesadzę je pewnie do gruntu jesienią. Tutaj z tyłu maleńka róża Giardina, która kiedyś być może będzie się pięła tutaj na pergole. Z drugiej strony też jest Giardina, tylko że tak jedna była osadzona z gołym korzeniem, a druga jako kupiona już jako kwitnąca sadzonka i ta z gołym korzeniem rośnie o wiele lepiej. O, i Inka się odzywa od sąsiadów. Tutaj taki zakątek z supertuniami na przodzie i tutaj są jakieś funkie posadzone. Mam nadzieję, że one mi się troszkę rozrosną. No i oczywiście barwinek, że mi się rozrośnie, którego sobie sama ukorzeniłam. I tu z tyłu jest posadzona brunera i ja ją chyba będę musiała wysadzić, bo jak w przyszłym roku ten krzak, którego nazwy zapomniałam, na pewno urośnie, no to jej tu w ogóle nie będzie widać. I teraz będę musiała pokombinować, gdzie ją przesadzić. Może ją przesadzę tutaj, gdzie są supertunie, bo ja tych bruner mam posadzonych więcej i właśnie w ogóle nie widać, bo je tak posadziłam z tyłu i wszystko zarosło teraz już. Więc bez sensu, żeby one tam były niewidoczne, może właśnie wylądują tutaj na przodzie. Takiż to pomysł. Z tyłu tam są jeszcze w donicach dwie tuje daniki. No nie wiem, co z nimi zrobić. Po prostu na razie nie mam ich gdzie posadzić. No radzą sobie w tych donicach. No zobaczymy, co tam dalej. Tutaj coś, w czym się zakochałam, czyli łubin letni. W przyszłym roku, to jest jednoroczna roślina. Ja ją w przyszłym roku też sobie wysieję. On kwitnie o wiele dłużej niż ten łubin taki wieloletni. Ma malutkie te kwiatki, ale ma ich pełno i on mi je pompuje już z półtora miesiąca i końca nie widać i podobno do września sobie tak pociągnie. Między tujami posadzone są hortensje, ale one są niestety przemieszane. Anabelki z bukietowymi i trzeba by to jakoś ujednolicić.
Ech, trzeba by się pozbyć tamtej anabelki pojedynczej, bez sensu, że ona tam jest. I tutaj nie mam żadnej hortensji, więc tutaj by trzeba dosadzić bukietówkę. A wszystkie anabelki posadziłabym sobie tutaj w tym kąciku, żeby mi je później łatwiej było ewentualnie podpierać na przyszły rok. No i w związku z tym, jakbym je sobie tutaj posadziła te anabelki, to już nie będę mieć miejsca na te supertunie, które tu są. I tutaj jeszcze jest dalia, nawet dwie. I tutaj <laughs> jeszcze są różyczki. Tak, są różyczki. No i one będą mieć wyjazd, w sensie, że pójdą te różyczki chyba tutaj bardziej do przodu, żeby je było widać. No tam wylądują te anabelki i na przodzie nadal będą bukietówki, dlatego że te anabelki się fajnie na nich opierają. No i moje mieczyki. Po prostu jestem nimi załamana. Bo jak je sobie kupowałam, to miały być te. Miały kwitnąć na zielono, a te miały być takie bardzo ciemne, właściwie prawie że czarne. No i kolory wyszły takie, no trudno. Myślałam, że dam je mamie, ale jak jej mama zobaczyła, to nawet mama ich nie chce. I jeszcze w dodatku ten ładniejszy się tutaj mi ułamał i zaraz go wezmę sobie do bukietu. No i teraz tak. Tutaj jest... Jezu, jak się to nazywa? Jezu, zawsze wiedziałam, jak się to nazywa i teraz zapomniałam. Afrykańska stokrotka. Dobra. Ona jest u nas teoretycznie jednoroczna. Ja ją spróbuję przezimować, zobaczymy. No ale też jest posadzona tak. Tu jedna, tu druga i tutaj trzecia. Jak je sadziłam, to tutaj niczego prawie nie było. No i one pięknie wtedy wyglądały. No teraz zostały zarośnięte na przykład przez astry. A więc jakbym w przyszłym roku sobie sadziła taką stokrotkę, to na pewno gdzieś tutaj na froncie rabaty to musi być. No i jeszcze jest taka roślinka. Fajna ona jest. Która jest malutka. Też mam trzy te roślinki. Tu jedną i niestety między astrami drugą. I gdzieś jest schowana jeszcze trzecia, której no teraz to już w ogóle nawet nie znajdę. I ona jest wieloletnia ponoć. No ona też by pasowała na front rabaty, żeby ją przenieść. Tu jest kocimiętka z mojego siewu.
O, nie jest za ładna. W sensie rośnie, ale prawie w ogóle nie kwitnie i nie wiem, bez sensu. Bez sensu. No, liatry w tym roku wprowadzone, fajne. Jestem z nich zadowolona, super. Mam nadzieję, że mi się będą rozrastać i między tymi liatrami wysiany jest zatrwian. Liatry rozkwitają i <laughs> zatrwian też rozkwita i on fajnie, jak już rozkwitnie, to fajnie on będzie tutaj kolorystycznie wyglądał między tymi liatrami. Nie wiem, co to za maleństwo mi się tu pojawiło, ale fajnie, niech sobie będzie. No jeden <laughs> tylko kwiatuszek, no dobra, niech będzie. Tutaj są ponasiewane cynie. Pierwszy raz mam cynię. I tutaj, <laughs> i tutaj też są. I jak one fajnie korespondują swoimi listkami z hortensjami bukietowymi. I w przyszłym roku też sobie tak wysieję blisko hortensji, bo to fajnie wygląda moim zdaniem. No i tutaj były, <laughs> zostały tylko suszki, ale je specjalnie zostawiłam, żeby się powysiewały. Tutaj były naparstnice, fajnie to wyglądało, wtedy jeszcze w ogóle hortensje nie kwitły, więc na takiej zielonej masie super one się wybijały. No i tutaj te hortensje są posadzone tak właśnie między tujami i spoko to wygląda. W ogóle jaki ja miałam pomysł, żeby to nagrywać pionowo? Przecież powinnam to nagrywać poziomo. Dobra, poziomo nawet lepiej. No i tutaj są ładnie posadzone między tujami i chciałabym sobie to samo zrobić tutaj. Tutaj są tak one rozstrzelone bez sensu te hortensje. O, i jest, pokazała mi się. Jesteś werbena. No i werbenę w tym roku pierwszy raz wprowadziłam i chciałabym mieć jej więcej. No, podejrzewam, że będę mieć, bo podobno się super nasiewa. A tam z tyłu, jak widać, po ogradzeniu pchnie się wilec. Moja ukochana roślina jednoroczna i co roku mam jej coraz więcej. W przyszłym roku będę mieć jeszcze więcej. Tak. I tutaj się pojawia, oprócz tego, że jest zatrwian, też pierwszy rok sobie go wziąłam, ale jeszcze tutaj i tutaj są, zapomniałam, jak się nazywają te trawy.
No nieważne jak się nazywają, ale one są z mojego siewu i jestem w tym roku je wysiewałam na Winter Sowing i jestem z nich bardzo, bardzo dumna. I tutaj jest dalia, ona jest w doniczce. Początkowo stała gdzie indziej, ale się jej zrobiło ciasno i wylądowała tutaj. Ona ma być biała, tak samo zresztą jak tu mam białe dalie, które jeszcze nie kwitną. W ogóle lubię biały kolor. A tutaj jest hortensja. Ona się chyba ogrodowa. Od mojej mamy. Posadziłam ją tutaj 2 lata temu i przez 2 sezony nie kwitła, a to jest pierwszy sezon, kiedy zakwitła i się cieszę z tego bardzo, bardzo, bo w tamte sezony ją nie okrywałam, no i nie kwitła, więc stwierdziłam, że to dlatego, że jej nie okrywałam, ale w tym roku naprawdę się przyłożyłam i chodziłam koło niej i ją okrywałam, a mimo to pędy jej zmarzły. I ja stwierdziłam, dobra, no to będę ją mieć tylko dla liści. I wiecie co? I ona zakwitła na pędach tegorocznych. W związku z tym podejrzewam, że to jest otaksa. No bo to niemożliwe jest, żeby na pędach tegorocznych zakwitła inna, no nie, niż otaksa. Fajnie, dużo mam dosyć tych kwiatów. Cieszę się bardzo, bo sobie tak myślę, skoro zakwitła w tym roku, no to może mi już będzie kwitnąć. A tutaj kiedyś <laughs> w tamtym roku była inna hortensja ogrodowa, która no ewidentnie nie chce rosnąć. No nic, ja ją zostawię, bo może sobie przeżyje, może za rok odrośnie. A tu w niej jest jakiś chwaścior, któremu <laughs> dla mnie chwast, dla kogoś może roślina, której nazwę zna, ale pozwalam mu kwitnąć, bo no tak, a niech sobie rośnie. Przeżył to, to niech sobie żyje. No i ta nieszczęsna rabata przy domu, która ona mi w ogóle nie wychodzi. Ja zawsze chciałam, żeby ona była najpiękniejsza. No już są obcięte lawendy. No i ja te lawendy to mam takie kurde, wyzbierane. Tu trochę kupione, tu trochę dostane od mamy i bardzo widać różnicę. Te malutkie to są marketówki. One już chyba 3 lata temu je posadziłam. I one są spoko, tylko że one są jakiejś takiej odmiany, że są bardzo, bardzo malutkie. Tu jest róża, <laughs> która ma się niby piąć i zeżarły mi ją jakieś gąsienice. No trudno, no muszę przeboleć ten sezon i w przyszłym przypilnować lepiej. Bardzo ciężka rabata, bo tu w ogóle nie dociera deszcz. Ja ją muszę codziennie podlewać, a mimo to tym roślinom jest bardzo ciężko. Tutaj mam Jakże się nazywają te kwiaty, co się na groby stawia? Chryzantemy. O, dobra, dwa od mamy. One wyrosną takie dosyć wysokie, kwitną na biało, później się tak delikatnie przebarwiają na różowy i tamtej zimy rok temu to one mi kwitły jeszcze w grudniu. Za nimi jest rozchodnik. I ja te chryzantemy, nie wiem, im tu jest dobrze. Ja je miałam stąd wysadzać, ale chyba nie będę tego robić, bo im tu jest dobrze. Bo one są tutaj trzeci rok i sobie naprawdę radzą. Natomiast chyba tego <laughs> rozchodnika stamtąd zabiorę. Posadzone są mieczyki, te dopiero czekają na kwitnięcie, bo one, mimo że sadzone w tym samym czasie, co tamte nie wypały, to później tutaj wzeszły, no bo tutaj jest tak właśnie bardzo sucho. I chyba dlatego miały taki cięższy start. Zresztą też były z innego źródła, bo to są mieczyki od mojej mamy, które sobie sama przetrzymywałam w domu. To może jakoś inaczej ruszyły właśnie. Tu jest kępa werbeny. No i chciałabym, żeby w przyszłym roku ta kępa była większa i tak sobie myślę, bo ja nigdy nie mam pomysłu, co tutaj posadzić, bo tu nic nie chce być oprócz tej beznadziejnej lawendy, która tak sobie rośnie, że no nie wiem, bo miałam taki pomysł, żeby za lawendą był cały łan werbeny. Może. Tu jest jednoroczny dzwonek Irlandii. <laughs> Mam kilka tych sadzonek, sama sobie wysiewałam i ta jest jedna, jedyna taka ładna, a tak to są właśnie, o, tutaj jest inna. I ta jest na przykład, no, bardzo mała, a to taki krzak mi porósł. No i fajnie. Tutaj jeszcze też jest werbena, ale chcę Wam pokazać, że nie da się oszukać natury. Tutaj jest malwa, którą ja wysiewałam w Winter Sowing. Mądra głowa. Nie, <laughs> malwę wysiewa się latem, po to, żeby ona te liście zbudowała. Tu jest kolejna. Zbudowała do zimy i później tak sobie przetrwała i dopiero następnego roku kwitnie. Ta mi nie zakwitnie, bo no chyba, że w przyszłym roku, nie, ale nie wiem, czy przetrwa. Tutaj jest taka nieszczęsna tujka posadzona, która no ewidentnie tutaj tujki nie chcą być żadne. Nie miałam co z nią zrobić, więc ją tutaj wsadziłam, ale chyba ją będę musiała stąd wykopać. O, i moja ukochana róża, która teraz się w ogóle nie prezentuje.
Ale chodzi o to, że nie wiem, dlaczego ją kupiłam i jak ją kupiłam, to stwierdziłam, że to był wielki błąd i ją posadziłam tutaj, skazując ją na śmierć, a ona przeżyła i mi teraz nie widać, ale tak normalnie to mi super kwitnie, więc będzie tutaj już na zawsze i dlatego to jest moja ukochana róża. O, wychodzi słoneczko. Przed chwilą padało, ma dzisiaj jeszcze padać. Mają być burze. Taka to niedziela. No. No i w ogóle tutaj mam mnóstwo tuidanika i one są za blisko tych szmaragdów posadzone. No, bez sensu to jest. Muszę, nie wiem, muszę jakoś poprzesadzać. One już były przesadzane chyba ze 3 razy, a są raptem 2 lata u mnie, więc mam tempo przesadzenia. Dobra. No to na razie. Papatki.